Szczęść Boże, dobry wieczór. Komunikat w tym trybie od dłuższego czasu nieużywanym przeze mnie, ale rewolucja przyspiesza kroku. W miarę postępów socjalizmu walka klasowa się zaostrza. Dzisiejszy dzień obfitował w zdarzenia tworzące tak już przeogromną piramidę absurdu. Zdarzenia i śmieszne, i straszne, rozgrywające się głównie przy ulicy Wiejskiej. To jest w każdym razie ta perspektywa mnie bliska z wyboru, państwa wyboru od pewnego czasu, że wyprztykawszy się już z tweetów, wziąwszy udział w konferencji prasowej, udzieliwszy wypowiedzi w mediach niezależnych, bo inne mojego komentarza nie poszukują, decyduję się nadać ten komunikat, ponieważ coś jeszcze ważnego udaje mi się odnotować dzisiejszego wieczora. Otóż moje jaskółki, jej przyjaciele za zachodniej granicy informują mnie, że tam właśnie podobne dylematy rozstrzygane są zupełnie inaczej niż w Polsce. I uprzedzam, że bynajmniej przecież nie występuję jako jeden z tych, którzy wszystko, co tam nad Sekwaną czy nad Łabą się dzieje, stawialiby Polakom za wzór, ale konkretnie. Bundestag zbiera się, szanowni państwo, Bundestag zbiera się na nadzwyczajne, związane, a jakże z epidemią i walką z koronawirusem posiedzenie jutro o 9:00 i zbiera się bynajmniej nie wirtualnie, ale realnie. Bundestag liczniejszy niż parlament nadwiślański, a jednak, nie wiem czy w komplecie, ale zapewne jednak w kworum niezbędnym do tego, żeby przeprowadzać te zmiany, które tam naszym zachodnim sąsiadom się zdają konieczne do zagwarantowania pomyślnej kontynuacji istnienia państwa niemieckiego. A tymczasem nad Wisłą właśnie w dniu dzisiejszym Prezydium Sejmu pod przewodem pani marszałek Witek, nieszczęsnej marszałek Witek, tak trzeba, można nawet z właściwą troską o niej mówić, to prezydium pracuje nad ni mniej, ni więcej scenariuszem groteski i planem złamania prawa. Złamania prawa. Pani marszałek Witek, każdemu polecam, z zasadą ograniczonego zaufania do tego, co sam na ten temat miałbym do powiedzenia, nawet do tego, co wspólnie gremialnie z kolegami konfederatami dzisiaj mówiliśmy publicznie. Proszę po prostu odsłuchać, co miała do powiedzenia sama pani marszałek Witek, kiedy publicznie na konferencji prasowej przyznawała, że plan zwołania posiedzenia Sejmu w najbliższy piątek w przestrzeni wirtualnej, na łączach internetowych z większością posłów z tabletami w ręku, a nie realnie zgromadzoną większością parlamentarną w gmachu Sejmu, czy w jakimkolwiek innym dowolnym miejscu, ale w realu. Pani marszałek Witek przyznała, że ten plan nie ma umocowania w prawie, że trzeba by ni mniej, ni więcej zmienić regulamin Sejmu, żeby takie rozwiązanie mogło być skuteczne i legalne. No a tego się nie da zrobić inaczej niż regulaminowo zbierając odpowiednią większość parlamentarną w realu na razie. No ale powiedziała pani marszałek Witek, wiedząc, że to nie jest legalne, my musimy taki przepis, powiedziała, stworzyć, który to zalegalizuje. Kłopot w tym, że jak nawet stworzymy, to znaczy wydestylujemy go ze zdezynfekowanego powietrza sejmowego, no to taki nowy przepis i tak nie miałby mocy działania wstecz. A otóż, i to jest ten plan, śmieszny i straszny, Sejm ma się zebrać w piątek w realu przy Wiejskiej w postaci kadłubowej. Reprezentowane mają być wedle nie wiadomo jeszcze z jakiego sufitu wyliczonych parytetów, bo tego jeszcze pani marszałek sama dziś nie wiedziała. Ma zatem być Sejm kadłubowy w realu, a wirtualnie za pośrednictwem sieci internetowej z tabletami w dłoni czy przed nosem posłowie identyfikowani za pomocą wymiany SMS-ów. Tak to chyba zaimprowizowała, albo ktoś głupio podpowiedział pani marszałek. Tak to dzisiaj padło na konferencji prasowej. Posłowie mają przyjąć zmianę regulaminu tak, że ten regulamin ma obowiązywać, właściwie już obowiązuje, bo przyjęło go prezydium Sejmu. Tak to w każdym razie sobie Roi pani marszałek. Mam nadzieję, że tylko roi i nadaję ten komunikat nie po to, żeby powtarzać wszystko to, co już dzisiaj padło na konferencjach prasowych Konfederacji w Sejmie, w komentarzach dla różnych mediów, w moich wypowiedziach w Realu, w N-Czas TV po południu i wieczorem, tylko po to, żeby dodać do tego Państwu tę uzupełniającą, a jednak istotną, wstrząsającą konkretną informację, że Bundestag, chociaż tam kłopoty, jeśli idzie o skalę tego zjawiska, którego komponenty to z jednej strony zjawiska o charakterze definiowalnym medycznie, ale też i zjawiska definiowalne socjologicznie, to znaczy i ewentualna epidemia, i realna, powiedzmy, jeszcze może nie histeria, ale niepokój generowany przez media, no to tam, mimo że popadli w jeszcze większe od nas kłopoty, no to Bundestag zgromadzą realnie, cieleśnie, fizycznie. Jeśli to się potwierdzi, jutro od 9 rano, no to szanowni Państwo, będziemy mogli i będziemy zobowiązani skonstatować nie tylko zamach na prawo. Nie żebym tam ja się osobiście jakoś przesadnie egzaltował hasłami typu konstytucja, tradycje parlamentaryzmu polskiego wielowiekowe. To mnie akurat monarchistę słabo, jeśli w ogóle wzrusza, ale jednak prawo jest prawem i planowanie złamania tego prawa przez gremium, w skład którego, jak rozumiem, wchodzi sama pani marszałek, prezydium Sejmu, ale także to gremium współtworzą czynniki rządowe i prezydenckie, bo zdradziła pani marszałek, że już od 2 tygodni mają ten plan i tam ćwiczą. Mówi, że dostaniemy internetem filmik instruktażowy, tak? To nie przypuszczam, żeby to pani marszałek mówiła, jeśli tego filmiku już nie oglądała. To chyba dziś po nocy nikt tego filmiku tam instruktażowego dla posłów, jak się zalogować w tym systemie, rzekomo od podstaw nowym systemie tworzonym, internetowym jakimś komunikatorze, że to się nad tym pracuje od 2 tygodni, powiedziała pani marszałek. Tak, na wszelki wypadek, czyli 2 tygodnie temu, jeszcze zanim kwarantanna została ogłoszona nam, prawda, niegodnym, publice, bo nam w ogóle niczego jeszcze nie ogłoszono, bo pytają ludzie, jaki jest stosunek Konfederacji do tego Tam tej tarczy antywirusowej dla polskich przedsiębiorców, a my mówimy jakiej tarczy, bo my jeszcze nie mamy tego prawa w rękach, my nie mamy tego dokumentu, a jest oczekiwanie, że będziemy to głosować w piątek, proszę Państwa. 212 miliardów, czyli nowa ustawa budżetowa, de facto nowa ustawa budżetowa. No, mamy się zebrać o 11 i za pomocą tabletów właśnie, nawet bez zbierania się gremialnego, mielibyśmy to przegłosować, procedując tego jednego dnia. Fikcja, fikcja i na dodatek jeszcze fikcja, która będzie rażąco odbiegać od jednak twardej realności, która tam za Odrą, za Nysą, no jednak znamionuje pewien respekt do samych siebie, szacunek, szacunek i respekt wobec państwa, wobec prawa. Szanowni Państwo, no, tego by jeszcze tylko brakowało, żebyśmy w Rzeczpospolitej trzeciej i pół zostali zdystansowani nawet i przez standardy demokratyczne tam w Berlinie stanowione. To dramatyczny moment. Oczywiście świetna okazja do hejtu wobec Konfederacji, nagonki medialnej. To już dzisiaj mamy tego przedsmak zaledwie w głównych programach dezinformacyjnych telewizji reżimowej, czyli Konfederacja ma być przedstawiona jako przeciwna pomocy dla przedsiębiorców, jako bezduszna i okrutna i nieczuła i nieodpowiedzialna wobec tragedii ludzkiej, ludzie umierają i tak dalej. I w związku z tym także z tego miejsca, szanowni państwo, ja do protokołu dyktuję, że z wielkim współczuciem wobec wszystkich, którzy cierpią, z niewymownym żalem, że nie da się tego cierpienia wszystkim ująć i wszystkim zagwarantować bezpieczeństwa, no ale największe niebezpieczeństwo i powszechne zgromadzone na naród polski to będzie właśnie obracanie w szopkę, w cyrk, w kabaret procedury sejmowej, ponieważ to jest tworzenie, jak wszystkie te już kilka ich się zebrało, te specustawy, których zrazu nikt specustawami nie nazywa i tylko Konfederacja, tylko głos Konfederacji zwraca na początku uwagę na to, że to jest tak naprawdę stan wyjątkowy wprowadzony kuchennymi drzwiami, więc na początku wszyscy dementują, wzruszają ramionami, stukają się w czoło, potem to się przyjmuje z dnia na dzień, że tak, owszem, rozwiązania wyjątkowe, bo tego wyjątkowa sytuacja wymaga, na to my mówimy, no to zróbcież sobie stan wyjątkowy, czy wojenny, czy nadzwyczajny, znajdziecie w konstytucji dowolnych rozwiązań cały wachlarz, ale oni nie chcą tego zrobić. Oni chcą Mieć w osobach posłów żyrantów tego stanu, no bo nie chcą odpowiedzialności związanej z tym, że się jednak właśnie bierze odpowiedzialność za państwo. Nie chcą tej odpowiedzialności, chcą się z nami podzielić tą odpowiedzialnością i na dodatek jeszcze chcą, w każdym razie prezes, premier, naczelnik Żoliborski, Kaczyński, koniecznie jeszcze chce mieć do tego wybory jak gdyby nigdy nic, prawda? Wybory jak gdyby nigdy nic. Ludzie mają zakaz konferowania w gronie szerszym niż dwie osoby, tête-à-tête, oczy w oczy, ale do wyborów Polacy, proszę bardzo, zapraszamy. Więc to jest chwila, szanowni państwo, naprawdę <laughs> dziejowej groteski, ale realnej groźby. Realnej groźby, która nad nami zawisa, bo tę formę prawną, którą oni tworzą, nie wiadomo kto, nie wiadomo kiedy, nie wiadomo jaką napełni treścią. Oni sami pewnie jeszcze tego nie wiedzą. Pewnie nieszczęsna pani marszałek Witek akurat nie należy do tego grona, przed którym odsłonięto by całą linię dramaturgiczną tego scenariusza, który właśnie teraz się nakręca. Być może pani marszałek Witek, i to byłoby jakieś wyjaśnienie jej zachowania, żadne usprawiedliwienie, ale jakieś wyjaśnienie. Może ona autentycznie na fali tych emocji, w których kreowaniu sama bierze tak znaczny udział, może ona naprawdę uważa, tak jak mówi, że cóż tam jakieś, prawda, bo taki sens jej wypowiedzi, cóż tam kazuistyka prawna, jakieś skrupulanctwo prawnicze, kiedy my tu mamy sytuację i musimy głosować. No to my, Konfederaci, mówimy, ależ proszę bardzo, właśnie ustanówcie te rozwiązania, tylko bierzcie za nie odpowiedzialność. Nie roztapiajcie tej odpowiedzialności w grotesce wirtualnego posiedzenia tabletowego. Patrzcie Państwo jutro na Bundestag, jak tam się będzie procedować i nie dajcie sobie wmówić, że zachowanie powagi możliwe jest tam za Odrą, nad Szprewą, Łabą, a niemożliwe jest w Warszawie. Dziękuję Państwu za cierpliwą uwagę o tak późnej porze. Obserwujmy zdarzenia zachodzące na naszej i globalnej scenie politycznej. Do usłyszenia. Z Bogiem.